Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek Białej Gwiazdy pod Lupą. Dzisiaj w programie Paweł Stankiewicz z Dziennika Bałtyckiego. Omówimy sobie grę Arki Gdynia. Na samym końcu znajdziecie kilka zdań od Mateusza Hawrota z Meczyków. Zapraszam na podcast. Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry, podcast Biała Gwiazda pod Lupą. Arka Gdynia jutro podejmie Wisłę Kraków u siebie na stadionie w Gdyni. Także dzisiaj zapraszamy na krótką analizę rywala Wisły Kraków, jakim jest Arka Gdynia. Dzisiaj zaprosiliśmy Pawła Stankiewicza z Dziennika Bałtyckiego. Dzień dobry, panie Pawle.
Dzień dobry.
To zaczniemy sobie od tego, jak Arka zaprezentowała się w ostatnim spotkaniu, bo do tego się będziemy odnosić. Pan oglądał to spotkanie wyjazdowe Arki w Tychach. Tam podopieczni Łobodzińskiego wygrali 1-0. No i jak z pana perspektywy wyglądała drużyna właśnie tego trenera?
Znaczy Arka zagrała swoją piłkę. Arka od początku rundy, tak naprawdę od początku, od części rundy jesiennej prezentuje się bardzo dobrze, bardzo skutecznie. Pamiętamy tą długą serię jesienią jeszcze meczów kolejnych wygranych. Początek rundy wiosennej również bardzo udany. Widać, że drużyna jest bardzo dobrze przygotowana i to potwierdziło się w meczu w Tychach. Może w pierwszej połowie GKS był zespołem mającym nieco więcej z gry, ale to jednak Arka miała lepsze sytuacje bramkowe, więc w moim odczuciu zwycięstwo w Tychach w pełni zasłużone, choćby z tego względu, że to Arka miała więcej takich czystych, klarownych sytuacji, żeby strzelić bramkę w tym spotkaniu.
Oczywiście. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że w Arce w pierwszej połowie królowała nieskuteczność, bo i Karol Czubak przegrał pojedynek z Kikolskim i tam jeszcze jedna sytuacja była taka, gdzie Arka mogła prowadzić.
Kacper Skóra miał dobrą sytuację, też uderzył niedokładnie.
Dokładnie. No właśnie, i pytanie jest takie, czy Arka z tą skutecznością ma faktycznie problem, bo jeżeli sobie patrzymy na strzelców Arki, to jest ich dwóch, ale za to jakich? Jest to właśnie Karol Czubak i jeśli dobrze pamiętam, to jest to Kobacki skrzydłowy, który ma 10 bramek, a wspomniany przed chwilą Czubak ma ich 12. Odpowiadają za ponad 60% bramek całej drużyny.
Tak, i wszyscy o tym wiedzą i nikt nie potrafi tego zatrzymać. Tak, Arka wygrywa mecze głównie dzięki tym dwóm zawodnikom, jakości tych dwóch zawodników w ofensywie. Chociaż no, trzeba pamiętać, że na tych graczy pracuje cała drużyna, bo nie można pamiętać o tym, nie można pamiętać o tym, jaką rolę w środku pola odgrywają Janusz Gol, Sebastian Milewski czy Hubert Adamczyk. Swoje na drugim skrzydle robi Kacper Skóra. Bardzo ofensywni i jakościowi są boczni obrońcy Przemysław Stolc i i Gojny, którzy mają asysty, tak? Gojny w poprzednim meczu przecież zaliczył asysty przy 3 bramkach, więc no to wszystko ma wpływ na wyniki i cała drużyna pracuje na bramki Czubaka i Kobackiego.
A jakby pan miał zdefiniować, jak gra tak w kilku zdaniach drużyna trenera Łobodzińskiego, bo kibice Wisły raczej nie oglądają meczów Arki. No jest, jeżeli ktoś ogląda, to bardzo, bardzo rzadko, ale gdyby pan miał tak zdefiniować, jak gra Arka właśnie u siebie, bo jutro to spotkanie będzie rozgrywane w Gdyni i podejrzewam, że to spotkanie może być inaczej prowadzone przez Arkę niż ten mecz w Tychach.
Ja spodziewam się, że Arka będzie grała w futbol bardziej ofensywny, że będą dążyć do tego, żeby jednak wygrać to spotkanie. Drużyna po takich wynikach ma na pewno dużą pewność siebie. Ten zespół jest bardzo dobrze zbilansowany. Ja nie wiem, czy podstawowa jedenastka Arki to nie jest tak naprawdę najlepsza jedenastka w całej pierwszej lidze, bo tam jest i doświadczenie, i młodość, a młodość jest jakością. Więc ten skład jest bardzo dobrze zbilansowany i ja spodziewam się Arki grającej ofensywnie, Arki chcącej wygrać to spotkanie.
Jasne. Wyjściowa jedenastka Arki z Tychami miała średnio 28 lat, taka średnia była, patrząc na wszystkich zawodników. Natomiast tak, trzeba się pochylić nad Dobrotką, który ma 39 lat i on jest, powiedzmy, w jakimś stopniu szefem linii obrony. I w drugiej linii rządzi, dzieli Janusz Gol, który ma 38 lat. Jak ci zawodnicy wpływają na drużynę Arki? Jak oni są, tak, jakby pani zdefiniował, czy oni są bardzo ważni dla tej drużyny, czy jest szansa, żeby ich zastąpić, gdyby odpukać w przypadku kibica Arki oni wypadli?
No moim zdaniem rola ich jest duża, tak? Zwłaszcza Janusza Gola byłoby bardzo trudno zastąpić, bo jeszcze jeżeli chodzi o linię defensywną, gdyby wypadł Dobrotka, to zawsze w odwodzie zostaje Aleksandr Azawski. Gola moim zdaniem jest zastąpić trudniej. No to jest zawodnik kluczowy w środku pola, taki szef środka pola, zawodnik z ogromnym doświadczeniem i to doświadczenie się przekłada na grę zespołu, więc obaj zawodnicy faktycznie no, mają swoje lata, tego się nie da ukryć, tego się nie da oszukać i przez to też mają jakieś tam swoje ograniczenia, ale w dalszym ciągu mają duży wpływ na grę zespołu. Zresztą widać też po tym, że Arka bardzo dobrze radzi sobie w grze defensywnej, tak? Oprócz tego, że strzelają dużo bramek, bo wygrywali przed Tychami tamte poprzednie dwa spotkania wygrali no, w sposób efektowny, tak 3-0 w Warszawie z Polonią, 5-1 ze Stalą Rzeszów, więc ta skuteczność jest imponująca, to stracili w tej rundzie tylko jedną bramkę i to z rzutu karnego, więc ta gra defensywna też uległa dużej poprawie.
No dobrze, to jakby pan miał wskazać taką formację, która ma największy problem, bo to nie jest tak, że wszystko funkcjonuje pewnie idealnie. Na ten moment 3 zwycięstwa, więc można powiedzieć, że jest Dream Team, ale za chwilę do tego przejdziemy. Jedna formacja, która w meczu z GKS-em Tychy miała takie największe problemy.
No to gdybyśmy mieli w ten sposób analizować, no to pewnie w pierwszej połowie byłby to może środek pola, tak, gdzie GKS Tychy miał jakąś przewagę, jeżeli chodzi o utrzymywanie się przy piłce, o więcej z gry, tak, ale no w drugiej połowie to się odwróciło, Arka pewne rzeczy skorygowała. Powiem szczerze, że w tej chwili bardzo trudno mi mówić o jakiejś formacji, która by odstawała od reszty, bo nie koncentrując się tylko i wyłącznie na meczu z GKS-em Tychy, tylko na całości tej rundy, czyli na tych trzech spotkaniach, no to wszystko funkcjonuje tak jak trzeba, tak? W defensywa nie popełnia większych błędów. Stracona jedna bramka rzutu karnego, tak? Zdaniem trenera Łobocińskiego jeszcze takiego problematycznego. Do tego linia pomocy kreuje tę sytuację zawodnikom ofensywnym, a jednocześnie wspomaga defensywę na tyle, że właśnie tych bramek nie tracą. Zawodnicy ofensywni robią swoje. No także naprawdę mówię, no na tę chwilę wygląda to na drużynę bardzo dobrze zbilansowaną, będącą w bardzo dobrej dyspozycji i taką, która funkcjonuje na razie jak maszyna.
Ale Arka potrafiła zrobić taki prosty błąd właśnie w rozegraniu, grając od swojej bramki w meczu z GKS-em Tychy. To widać, że pewnie tak samo będzie chciała konstruować sytuacje bramkowe, swoją grę właśnie w spotkaniu z Wisłą, czyli będzie chciała grać od swojego pola karnego. I jak GKS ich nacisnął, przycisnął, to tak naprawdę oni się pogubili, więc może tutaj jest też taka rada dla piłkarzy Wisły, żeby nie bali się naciskać Arkowców, bo jednak oni też potrafią zrobić jeden czy dwa błędy, bo GKS miał takie sytuacje w pierwszej połowie.
Tak, takie błędy mogą się zdarzyć i to na pewno jest jakiś tam sposób, że przy wyprowadzaniu piłki no, mogą zdarzyć się jakieś potknięcia, więc jest to jakiś sposób, ale no, nie ma też pewności, że rzeczywiście to wypali, ale no, od czegoś trzeba zacząć, więc jest to jakaś metoda, żeby spróbować zagrać może wyższym pressingiem.
No to dość dobrze funkcjonuje ostatnio w Wiśle, także jest szansa, że to będzie też mogło wypalić w meczu właśnie piątkowym. Na konferencji prasowej trener Arki był pytany o to, czy to już jest Dream Team, no bo patrząc na to, jak Arka sobie radzi w tej pierwszej lidze, to trudno nie mieć wrażenia, że jest to ŁKS z poprzedniego sezonu. Ale on się tylko uśmiechnął i apelował o zejście na ziemię. Powiedział, że też i Lechia, i Wisła wyglądają dobrze. No właśnie, czy pan uważa, pan już mówił, że tutaj nie ma takich za dużo słabych punktów, ale jednak tak patrząc z perspektywy całego sezonu, czy to jest drużyna, która według pana awansuje?
No ja bym się nie zdziwił, jakby Arka awansowała, bo gra też dosyć długo w składzie niezmienionym, w składzie, w którym zachodzą korekty, tak? Zachodzą wymiany zawodników na poszczególnych pozycjach, ale tych zmian nie jest aż tak dużo, że trzeba budować drużynę od początku. Więc ta drużyna jest budowana przez jakiś czas i moim zdaniem, tak jak mówiłem już wcześniej, ta podstawowa jedenastka wydaje mi się być jak nie najsilniejszą, no to jedną z najsilniejszych w lidze.
A spodziewał się pan tego, że Arka na przestrzeni roku, bo ja sprawdziłem sobie i po 22 kolejkach rok temu Arka była chyba na 5. miejscu, miała 37 punktów, czyli teraz tyle samo, ile ma teraz Wisła, natomiast ŁKS miał 44, był liderem. No to 6 punktów na tym etapie to jest dość dużo. Ktoś powie, no to są tylko dwa mecze, no ale jednak można powiedzieć, że to jest pozycja lidera, tak, jeżeli się uprzemy.
No tak. Ja powiem szczerze, że tak, na początku sezonu nie spodziewałem się aż tak dobrej postawy Arki. Brałem w rozważaniach ją jako kandydata do gry w barażach o awans, ale nie spodziewałem się, że będzie liderem. Jest to dla mnie jakieś zaskoczenie, aczkolwiek w trakcie sezonu, jak ta drużyna zaczęła funkcjonować coraz lepiej i też patrząc właśnie na tą kadrę zespołu, no to widać było też pracę trenera Łobodzińskiego, widać było, że ta drużyna złapała ten swój właściwy rytm, właściwą dyspozycję i zaczęło to funkcjonować tak, jakby tego wszyscy oczekiwali tak naprawdę.
Dobrze, to teraz jeszcze dwa ostatnie pytania. Pierwsze o trenera Łobodzińskiego, by pan go scharakteryzował, czy to jest trener, który potrafi wyciągać wnioski i będzie za wszelką cenę chciał się zrewanżować za to 5-1 z Krakowa, bo mówił nawet na konferencji, że siedzi w nim to spotkanie, siedzi w drużynie. Wiemy też, jakie były wtedy zawirowania wokół Arki w sierpniu, kiedy Arka przyjechała na mecz do Krakowa, ale tak wracając do trenera Łobodzińskiego, krótka charakterystyka tego trenera na przestrzeni tych spotkań, które pan oglądał.
Jeżeli chodzi o samą kwestię sportową, no to wyniki jakby mówią same za siebie, tak? Praca trenera Łobodzińskiego dała takie efekty, że Arka dzisiaj jest liderem pierwszej ligi i jest rozpatrywana jako główny faworyt do awansu.
Tak, na pewno będzie chciał się zrewanżować, bo porażka 1-5 jest bolesna, zwłaszcza z Wisłą przecież, w której grał i osiągał sukcesy jako piłkarz. Ale myślę, że trener Łobodziński też myśli o tym jako o kolejnym meczu do celu, jakim jest awans, i bardziej sądzę, że to będzie dla niego ważniejsze, bardziej kluczowe niż sam rewanż. Rewanż za porażkę oczywiście też przy okazji, ale myślę, że liczy się dla niego każdy kolejny mecz, każde kolejne 3 punkty, bo za każdy mecz są, tak jak powtarza, tylko 3 punkty i to ma być jakby kolejny etap do celu. Na pewno trener Łobodziński ma bardzo dobry wpływ na zespół. Arka miała w rundzie jesiennej problemy. Arka musiała sobie radzić przez niemal całą rundę z grą bez kibiców, którzy bojkotowali mecze. Musiała sobie radzić z problemami finansowymi z tego powodu, że nie było kibiców, czyli z obciętymi pensjami. I trener Łobodziński potrafił dotrzeć do zawodników, potrafił na nich wpłynąć tak, że drużyna robiła na boisku swoje i wygrywała.
I teraz jeszcze krótki komentarz ogólnie o tabeli pierwszej ligi. Czy spodziewał się pan tego, że tyle drużyn będzie zainteresowane awansem? Bo i Wisła, i Lechia, i Motor Lublin, GKS Tychy, Arka cały czas biją się o to, żeby awansować. Wiadomo, Arka jest w najlepszej sytuacji, GKS Tychy też jest w całkiem niezłej, natomiast no, jest kilka drużyn, które cały czas są zainteresowane tym awansem i gdyby Wisła jutro wygrała w Gdyni, no to zrobi się naprawdę bardzo ciekawie.
Tak, sytuacja jest interesująca i chyba przed sezonem można było tego się spodziewać, bo cały czas były jakby zapowiedzi, że zanosi się na jeden z najciekawszych sezonów w pierwszej lidze i to faktycznie się potwierdza. Tak? Może dla mnie jakimś zaskoczeniem jest obecność w tym gronie Odry Opole, a z kolei może trochę więcej spodziewałem się po Miedzi Legnica.
Dokładnie. Mhm. No,
I tak?
proszę bardzo, proszę, bo ja przerwałem.
<laughs> Ale ogólnie spodziewałem się tak, spodziewałem się, że ta walka będzie zacięta, będzie wyrównana. Faktycznie mecz w Gdyni ma ogromne znaczenie, bo zwycięstwo Wisły sprawi, że no, ten ścisk robi się jeszcze większy. Z kolei wygrana Arki i potencjalne zwycięstwo Lechii w Bielsku Białej z Podbeskidziem postawi Wisłę w bardzo trudnej sytuacji, bo strata do pierwszej dwójki będzie wynosiła bodajże już 7 punktów. I to sporo. Arka faktycznie jako lider jest w bardzo dobrej sytuacji. Z kolei w dobrej sytuacji jest również wicelider Lechia, tak, która ma tylko 2 punkty mniej od Arki, a w tej wygrywa u siebie bardzo regularnie, a w tej rundzie zagra w Gdańsku zarówno z Arką, jak i GKS-em Tychy.
Na koniec typowanie wyniku. Jak pan typuje, kto jutro okaże się lepszy? Może będzie remis, ale jak oczami Pawła Stankiewicza to może wyglądać?
No ja typuję 1-1 ze wskazaniem na Arkę. Takie 1-1 albo 2-1 dla Arki.
Ja typuję 2-1 dla Wisły, ale to chyba oczywiste dlaczego. Bardzo dziękuję za udział w programie. Dzisiaj naszym gościem był Paweł Stankiewicz z Dziennika Bałtyckiego. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I obiecane kilka zdań od Mateusza Hawrota. Zapraszamy.
Jak wygląda sytuacja kadrowa Arki? No właściwie jedyną osobą, która jest niepewna, jest Michał Borecki, który miał problemy zdrowotne. Nie wiadomo, czy on będzie gotowy na ten mecz z Wisłą, ale i tak jest to bardzo, bardzo ważny piłkarz, ale taki numer 13-14, który zwykle wchodzi z ławki rezerwowych, zresztą zbiera dobre opinie, trener go ceni, ale nie wiadomo, czy będzie gotowy. Poza nim wszystko wydaje się w porządku, wszyscy piłkarze są do dyspozycji trenera. Co istotne, ta kadra Arki mocno się wzmocniła zimą, bo może to nie było szaleństwo transferowe, inne kluby może zrobiły więcej ruchów, ale Arka przede wszystkim załatała dziury, które miała załatać, czyli przyszedł nowy skrzydłowy Gaprindaszwili, przyszedł nowy napastnik Hubert Turski, przyszedł nowy środkowy uniwersalny pomocnik Alassane Sidibe, tych trzech piłkarzy. No to są dokładnie uzupełnione te braki, które były. Słaba ławka Arki, słaba czy krótka może po prostu i przez to słaba była piętą achillesową tej drużyny dłuższy czas. W związku z tym były konieczne te ruchy zimą, te ruchy dokonano i już były wymierne korzyści, bo była korzyść w meczu ze Stalą Rzeszów, gdzie i Turski, i Sidibe strzelili gola. Gaprindaszwili też już się pokazał z dobrej strony, więc tutaj myślę coś, co było długo mankamentem Arki, teraz jest jej siłą, czyli że trener ma do dyspozycji faktycznie tych 18, 19, 20 piłkarzy. Można ich wpuścić, oni nie obniżą poziomu, niezależnie od tego, czy wejdą do obrony, do pomocy, czy do ataku. Kto się wyróżnia z nieoczywistych zawodników, bo no to jasne, że najwięcej mówimy o Karolu Czubaku, który ma 12 goli, a mógłby mieć jeszcze więcej i jestem przekonany, że będzie miał jeszcze więcej. Mówimy o Olafie Kobackim, który kapitalnie się spisuje na skrzydle. Z nieoczywistych nazwisk, jeśli jest to nieoczywiste nazwisko, to bym wskazał na Martina Dobrotkę, czyli już bodajże 39-letniego obrońcę ze Słowacji, a Martin gra tak, że absolutnie nie widać po nim tego wieku. No można powiedzieć, że gra profesurę, tak? Odkąd wszedł do składu wczesną jesienią, Arka radzi sobie doskonale, wygląda wreszcie po latach dramatu w defensywie, wygląda dobrze w obronie. No ja to łączę zdecydowanie z tym, że gra Dobrotka.
Jeśli tylko jest zdrowy, to jest po prostu klasa sama w sobie, tak, jeśli chodzi o ten poziom pierwszoligowy, jeśli chodzi o Arkę Gdynia, bo naprawdę, naprawdę jest za co go chwalić. Ostatni mecz w Tychach był tego potwierdzeniem, gdzie zupełnie wyłączył ofensywę GKS-u i słusznie został piłkarzem meczu. Na pewno też trzeba podkreślić rolę Janka Gola, też weterana. Widać po nim i po jego grze, że to jest piłkarz, który zwiedził poważne, poważne kluby, grał w poważną piłkę w poważnych rozgrywkach, bo naprawdę, tak jak mówię, zdrowie się go trzyma i on w tym środku pola, wsparty Sebastianem Milewskim, wygląda rewelacyjnie. Jeszcze kończąc, jak Arka lubi grać u siebie, nie tylko u siebie, tylko ogólnie, no to będzie mówił to trener Wojciech Łobodziński, trener Arki, który zresztą przecież w Wiśle swoje lata kariery piłkarskiej spędził i ma sentyment. To będzie mecz dwóch drużyn, które grają w piłkę, które chcą grać w piłkę. Absolutnie się nie spodziewam żadnego zamknięcia na połowie. Myślę, że no szczególnie Arka gra też niesiona dopingiem kibiców. Żałuję osobiście, że nie będzie też kibiców Wisły, bo to tak może w mediach nie wybrzmiewa, ale niezależnie od tego, czy jest to Wisła, czy byłby każdy inny klub, to uważam, że kibice powinni mieć okazję dopingować swój zespół w sektorze gości, a takiej opcji Wiślacy nie mają i to jest przykre, bo jeśli piłka nożna dla kibiców, to wpuszczajmy tych kibiców, tak? Niech dopingują, a jeśli prawo jest łamane, to dopiero wtedy należy reagować, a nie wymyślać jakieś kuriozalne powody. Oczywiście dla służb to łatwiej, jeśli Wiślaków nie ma, szczególnie w Gdyni, gdzie wiadomo, jakie są relacje między fanami Arki i Wisły. No ja żałuję, bo to zawsze atmosfera, jakby był pełen sektor gości, to po prostu byłaby lepsza, no i kibice mogliby wspierać swój zespół, a o wszystkim zadecydowałoby boisko, więc ja się spodziewam meczu z dużą liczbą sytuacji bramkowych, meczu otwartego, meczu szybkiego, w którym no, obie drużyny będą szukały swoich szans przez też ataki skrzydłami. Myślę, że szybkie przenoszenie piłki do ofensywy to co Arce wychodzi też z dłuższymi podaniami, bo to nie jest granie lagi na pałę, mówiąc kolokwialnie, tylko przemyślane zagrywanie piłek przez Dobrotkę, Marcjanika czy Przemysława Stolca. No, zapowiada się meczycho. Mecz GKS-u Tychy z Wisłą nie był meczychem, mecz GKS-u Tychy z Arką też nie był meczychem. A myślę, że ten mecz Arki z Wisłą może być takim meczychem, szczególnie, że Arkowcy mają no, rachunki do wyrównania, tak, bo w sierpniu Wisła sprała brutalnie Arkę 5-1. To była kumulacja wszystkich plag, jakie były w Arce w tym sezonie i w ostatnim roku. Wcześniej Wisła wygrała w Gdyni 6-3-1, wcześniej wygrała 1-0 w Krakowie po spadku z Ekstraklasy, więc odkąd Wisła spadła, Arka 3 razy przyjęła ciosy, łącznie 9 goli, na pewno to gdzieś w drużynie siedzi, by wziąć ten rewanż. Ale myślę, że możemy liczyć na dobry, naprawdę dobry mecz.
po prostu taką reklamę pierwszej ligi, którą po prostu będzie się dobrze, dobrze chciało oglądać i liczę, że będziemy po meczu mówić o tym, co było na boisku i niezależnie od tego, kto wygrał, czy był remis, a nie o innych rzeczach, nie o sędziowaniu, nie o innych tutaj jakichś nieprzyjemnościach, tylko po prostu o piłce nożnej. Niech ta piłka nożna, jeśli nie może być dla wszystkich kibiców na stadionie, to niech chociaż będzie dla wszystkich, jeśli chodzi o dobry poziom, gdziekolwiek, ktokolwiek będzie to jakkolwiek oglądał.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.